Boxdel kontruje wypowiedzi streamerów, że federacje freakowe się kończą, a widzowie nie chcą Denisa Załęckiego w turnieju. Kasix opowiedziała o plotkach z branży, według których Twitch chce płacić streamerom za porzucenie Kika. A Friz stracił konto na Twitterze, pojawiają się na nim oszustwa i zwraca się do osoby, która to zrobiła z propozycją. Boxdel wystąpi na najbliższej gali Fame, postanowił skontrować komentarze, że freaki się kończą, a federacja Fame wygląda na to, że odzyskała głównego sponsora. Wczoraj na kanale Fame odbył się pierwszy program przed nadchodzącą galą numer dwadzieścia sześć i jak zwykle nie będziemy tutaj omawiać wymian zdań zawodników, a bardziej skupimy się na rzeczach, na które być może nie każdy z was, nawet oglądając ten program, zwrócił uwagę. Tak więc na początku może zacznijmy od liczb, ponieważ mieliśmy do czynienia z widownią w okolicach stu tysięcy osób, jak program się rozkręcił, a według dokładniejszych statystyk podanych przez Boxdela maksymalnie pojawiło się sto dwadzieścia tysięcy osób.
Ale oprócz tego również dziękuję za sto dwadzieścia tysięcy osób na transmisji na żywo, którą dzisiaj prowadziliśmy. Bardzo duży live'ik, eliminator fajnie poszedł i lecimy dalej. Pozdrawiam serdecznie i wracamy, bo trochę już nudno było.
I z takich ogólnych informacji to program był prowadzony przez Boxdela, Huberta Mściwujewskiego i Macieja Turskiego, a z zawodników zobaczyliśmy dwóch Denisów, Tomasza Sararę, Glebę, Sianosa, Alberto, Dondiego, Mindę i Normana. Na samym programie z przyczyn zdrowotnych zabrakło jednak Daniela Omielańczuka, natomiast w samym turnieju zabraknie dwóch zawodników, ponieważ to widzowie wybierają finałową ósemkę. No i tutaj mamy pierwsze zaskoczenie lub niezaskoczenie, zależy jak do tego podchodzicie, ponieważ pół roku temu z okazji turnieju zobaczyliśmy również program Eliminator i głosowanie widzów, gdzie Denis Załęcki pod koniec transmisji zajmował bezpieczną czwartą lokatę, ex aequo z drugim i trzecim miejscem z jedenastoma procentami głosów. Natomiast tym razem na koniec transmisji wśród dwóch wyeliminowanych zawodników znalazł się właśnie Bad Boy i Gleba, a całe głosowanie odbywa się w formie wyboru ośmiu zawodników. Natomiast Denisowi brakowało wtedy tylko sześćset trzydziestu dwóch głosów, żeby przeskoczyć ostatniego na liście turniejowej, czyli Kamila Mindę. No i oczywiście nie jest to jakaś duża różnica, natomiast na godzinę pierwszą w nocy Denis traci już dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy głosy i cały czas to rośnie, tak więc turniej Bad Boyowi odjeżdża, chociaż głosowanie trwa do godziny dwudziestej trzydzieści w środę. Nie oznacza to jednak, że widzowie wyeliminowali go kompletnie z gali, ponieważ idąc tropem poprzedniego turnieju, będzie dla niego zapewne ekstra starcie, a wygrany tego starcia będzie ewentualnym rezerwowym do turnieju. Przejdźmy jednak do dwóch dość ciekawych wypowiedzi Boxdela. Pierwsza dotyczy sponsorów i co prawda na grafikach promocyjnych oraz mediach społecznościowych nie widać informacji o bukmacherze, natomiast wygląda na to, że ogłoszenie zakończenia współpracy z Betclickiem było aktualne lekko tylko ponad miesiąc. Wczoraj co prawda na programie nie widzieliśmy wzmianek czy też grafik tego sponsora, ale jednak został wymieniony na samym początku transmisji.
To oczywiście formuły sponsorskie, które są już nieodłącznym elementem każdego programu. Sponsorami Gali Fame dwadzieścia sześć są Betclic, Jim Beam, W K G.
No i druga wypowiedź, czyli ponownie wracamy do liczb, ponieważ w czasie transmisji usłyszeliśmy kontrę albo bardziej nawet szpilkę w stronę streamerów, źle wypowiadających się o kondycji branży, określonych jako upadli streamerzy.
Bardzo. My byśmy chcieli też podziękować za taką frekwencję naszym widzom. osiemdziesiąt osiem tysięcy ludzi live.
Tak, prawie, do, prawie, prawie dobijamy do stu tysięcy osób.
Jest grubo, jest grubo.
Niektórzy mówili, że friki się kończą, ale ci, co to mówili, to Często upadli streamerzy, którzy gniją gdzieś.
Mo- może właśnie pot- potrzebują bardziej merytorycznego kontentu i tak to wygląda.
My się odświeżamy, będzie, będzie jeszcze bardziej świeżo i
Służę pomocą do merytoryki.
No.
coraz więcej formatów, tak więc zapraszamy do oglądania.
Tak.
Czy kogoś konkretnego miał na myśli Boxdel, tego nie wiemy. Komunikat jest raczej ogólny, a rozważania nad tym, że branża freakowa się kończy, są dość popularne z uwagi na zdecydowanie widoczny spadek zainteresowania, chociażby samymi wywiadami, czy też liczbę sprzedanych pay-per-view, czy nawet ostatnie zamieszanie wokół gali Fame. Zobaczymy więc, jak będzie wyglądała sytuacja Fame i Prime po nadchodzącej rywalizacji, jeśli chodzi o gale i darmowe wydarzenia. No i z takich ogłoszeń to poznaliśmy jeszcze jedno z dodatkowych zestawień najbliższej gali Fame, pojedynek każdy na każdego, w którym zobaczymy Boxdela, Marcina Najmana i Apostoła Tomasza Dorożałę. No i tutaj jeszcze na chwilę wróćmy do programu, ponieważ Boxdel dość mocno wypowiedział się o właśnie wspomnianym rywalu, czyli tym Apostole Tomaszu.
Chodzi o Apostoła, no to zauważyłem, że jest to kurewski oszust, generalnie oszukuje ludzi. Eee, to jest też jakby takie orędzie do ciebie, Tomku. Widziałem, co robiłeś. No ogólnie stworzyłeś sobie sektę. No i pff, myślę, że ci tą sektę rozpierdolę, niszcząc głowę swojego, twojego kościoła, nie?
Natomiast z drugiej strony pojawiła się wypowiedź, która może zapowiadać poruszenie tematu wiary na programach, co też nie jest zaskoczeniem po informacji o zakontraktowaniu właśnie Tomasza Dorożały, ponieważ swój występ akurat w Freak Fightach argumentuje z pewnością dla wielu osób kontrowersyjnie właśnie w taki sposób.
Jeszcze to jest mój debiut, a oni już e, bili się, ale ja już jestem zwycięzcą. Dlaczego? Bo mogę dzięki tej walce głosić Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Więc takiej walki nie możesz przegapić. Do zobaczenia na Fame dwadzieścia sześć Gold dwunastego lipca tego roku. Błogosławiony, kto się mną nie zgorszy.
Friz wystosował apel do hakerów, którzy przejęli mu konto na Twitterze. Na samym początku warto zaznaczyć, chociaż podkreślam, nie mam pojęcia, kto na to się nabiera, po prostu jeśli na profilu twitterowym Friza widzicie coś przynajmniej na dzień dzisiejszy podejrzanego, to po prostu w to nie klikajcie. Przykładem jest chociażby ten tutaj oczywiście zamazany w dużej części przeze mnie wpis. Dlaczego? Ponieważ ktoś przejął jego konto posiadające milion czterysta tysięcy obserwatorów. No i już wczoraj wieczorem Friz postanowił reagować, prosząc swoich odbiorców o jakikolwiek kontakt z osobami pracującymi w Xie, czyli dawnym Twitterze, a wcześniej stwierdził, że jest debilem, co ma być przyczyną przejęcia jego konta przez osoby trzecie, czym po prostu zasugerował jakiś swój błąd, przez który konto stracił.
Uwaga, jestem debilem i zhakowali mi przez to Twittera, więc jak coś się tam pojawi, to to nie ja. Zgłaszajcie, jakby coś się tam dziwnego pojawiało. Ciśniemy, żeby to jakoś odratować,
To jednak nie koniec, ponieważ w nocy nadal wygląda na to, że konta nie odzyskał, a dodatkowo przekazał, iż otrzymał informację na starcie, że nie da się z tym nic zrobić.
bo zwykły support po pierwsze będzie trwał długo, po drugie, na przykład teraz dostaliśmy pierwszą odpowiedź, że jakby się nic z tym nie da zrobić.
Standardowa raczej.
No i chyba jedynym pozytywnym dla Friza elementem działań tych osób jest fakt, że od razu widać podejrzaną treść. Jeśli ktoś jest chwilę w internecie, to się połapał, a nie stosują jakichś sprytnych przynęt w formie wpisów z linkami, które mogłyby faktycznie wyglądać jak przygotowane przez Friza. Po kilku godzinach nie uzyskał jednak pomocy, więc w formie żartów, a być może trochę na poważnie z nadzieją, postanowił zwrócić się do osoby, która posiada jego konto.
Hello hacker, I am from Poland. I want to buy my account, please. I can pay. Good, good money. Polish zloty. Please give me my Twitter account back.
Kasix podzieliła się plotkami krążącymi wokół spotkania przedstawicieli Twitcha z niektórymi streamerami. Kilka dni temu pokazywałem wam wypowiedź Suchara odnośnie mającego być docelowo tajemniczym spotkania przedstawicieli platformy Twitch z polskimi streamerami. Usłyszeliśmy, że nie wie, czego będzie dotyczyć, natomiast wcześniejszy bezpośredni kontakt ze strony osoby z Twitcha był tak naprawdę zadaniem mu pytania, co musi zrobić platforma, żeby przestał transmitować na Kicku. No i okazuje się i pewnie też nie jest zaskoczeniem, że argumentem za Twitchem, przynajmniej według plotek, mają być po prostu pieniądze.
Słyszałam o tym spotkaniu i jest plotka. Plotka wygląda tak, że podobno ludzie, którzy streamowali kiedyś na Twitchu, ale przeszli na Kika i są teraz dużymi streamerami na Kiku, że Twitch chce ich ściągnąć z powrotem, im płacąc. Rozumiecie?
No i oczywiście kontrakty dla największych streamerów nie są niczym dziwnym. Mieliśmy jakieś duże na Facebooku, następnie kilka innych platform, a na końcu ostatnio mogliśmy słyszeć o Kiku, który również musiał niezłe kwoty proponować. Jednak oburzenie Kasix ma polegać na tym, że pozostała lojalna Twitchowi i nie zdecydowała się wcześniej przejść na Kika, bo dopiero niedawno postanowiła transmitować na wszystkich platformach jednocześnie. No i taka decyzja o pozostaniu lojalnym Twitchowi w tym przypadku nic jej nie da, a jeśli to prawda, to podwójnie wyjdzie gorzej od tych, co po prostu postanowili odejść wtedy na Kika.
Że to, ma, to, to spotkanie ma dotyczyć tego, żeby oni wrócili na Twitcha i że oni chcą im zapłacić. Twitch aktualnie nam, takim streamerom, którzy nie zostawili tej platformy i streamują tu cały czas, nie poszli na Kika, nie dał nic, a wręcz obcina cały czas nasze zarobki i reklamy. Więc trochę to takie niesprawiedliwe.
Czy plotki są prawdziwe, nie wiemy. Zobaczymy po kolejnych wypowiedziach streamerów lub ewentualnych zaskakujących przejściach na Twitcha. Natomiast Kasix zapowiedziała, że w takim przypadku może transmitować nadal na wiele platform jednocześnie, jak teraz, ale już bez Twitcha. Dodatkowo, żeby lepiej zobrazować całą sytuację, postanowiła pokazać widzom, dlaczego transmituje również obecnie na YouTubie, porównując tą platformę z Twitchem pod kątem dochodów z reklam.
Rzeczy, z których zarabiam, nie, nie, nie. I tutaj idziemy w live. I z- przypominam, zrobiliśmy dwa streamy na YouTubie. Dwa. I z reklam mamy trzysta trzydzieści złotych. Dwa streamy. Versus pięćdziesiąt dolarów za miesiąc na Twitchu. Rozumiecie?
Tak więc różnica jest naprawdę spora. Pamiętajcie, jutro jak prawie codziennie po godzinie szóstej rano widzimy się tutaj na kanale. W tym miejscu się dla siebie teraz wczoraj. Jeśli nie widzieliście afery z Książulem, no to was zapraszam. Lokal tam naprawdę się produkuje i wydaje sporo oświadczeń. Jest zdecydowanie niezadowolony z tego, co Książulo zrobił, czyli w jaki sposób ocenił po prostu ich danie. Na dzisiaj to tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Miłego dnia. Do jutra, siema.